W tym meczu przede wszystkim brakowało bramek. Był to bardzo trudny mecz i myślę, że jakby którejś z drużynie udało się strzelić pierwszą bramkę, to wtedy piłka by była bardziej otwarta i mogłoby się posypać bramkami. No i brakowało takiej w sumie stuprocentowej okazji, więc myślę, że jakby któraś z drużyn miała taką okazję, to by strzeliła bramkę, no i później mogłoby być bardziej ciekawie.
Tak by vystřelili a pak by padla branka, asi by ten zápas byl úplně jiný a rozhodlej třeba.
Dzisiaj graliśmy z przodu dwoma napastnikami, ale niestety ani Barisic, ani Szeliga nie mieli jakiejś klarownej okazji, żeby strzelić bramkę. Zawsze czegoś brakowało. Było sporo okazji po dośrodkowaniach i myślę, że jakbym raz z Hebertem lepiej niektóre sytuacje rozwiązali, no to mogłaby paść bramka i później mecz by stał się bardziej otwarty.
Piłkarskie stare powiedzenie mówi, że jak nie możesz meczu wygrać, to go nie przegraj. Czyli ten remis dzisiaj wycisnęliśmy, bo myślę, że trzeba obiektywnie powiedzieć, że Piast był lepszą drużyną. No my ten nasz maraton od 30 czerwca, wcześniej poprzedzony obozem, no kończymy na fotelu lidera póki co, także ja się bardzo cieszę, bo to był bardzo dobry okres dla nas, zarówno puchary, jak i liga. Wiadomo, że widać już po nas, że dzisiaj no, dyscyplina taktyczna i charakter zdecydowały o tym, że Piast tego meczu nie wygrał. To jest normalna rzecz, że przychodzi zmęczenie, nawet same podróże, które mieliśmy. Ja absolutnie się tu nie usprawiedliwiam i chciałbym za rok powtórzyć to i tak naprawdę moja drużyna potrzebuje powiedzmy tych 2 tygodni takiego odpoczynku i z powrotem możemy grać co 3 dni, to nie jest problem. Natomiast no, trochę kadra się uszczupliła i widać w tych ostatnich meczach, że już końcówka tego maratonu no, kosztowała nas sporo zdrowia, ale niczego absolutnie nie żałujemy, cieszymy się i cieszymy się z dzisiejszego punktu, bo Piast to nie jest przypadkowa drużyna, to jest Pucharowicz, który razem świętowaliśmy tutaj fajne chwile i myślę, że taki mecz może nie był porywający. No my daliśmy tyle, ile mogliśmy, także ja jestem zadowolony i z gry, i z wyniku, bo wiem, ile zdrowia zostawiliśmy przez ten okres, także dziękuję i życzę Piastowi powodzenia w kolejnych meczach.